Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Tłuczeń. Tłuczeń wyrabiany z twardych skał o granulacie od dwudziestu do sześćdziesięciu trzech milimetrów. Jest szorstki i ostry, posiada ostre krawędzie, w związku z tym dobrze zazębia się i dlatego tłuczeń nadaje się doskonale do podsypki torowej. Stosuje się również żwir rzeczny lub kopalny, którego ziarna wynoszą od pięciu do sześćdziesięciu trzech milimetrów, lecz żwiry nie posiadają tak dużej spójności jak tłuczeń tradycyjny skalny. I dlatego stosowane są na różnych bocznicach zakładowych. Tłuczeń ma również wpływ na żywotność podkładów, na gospodarkę wodną, po prostu odprowadza wodę z podtorza, stabilizuje tor oraz łagodzi uderzenia kół o szyny, co powoduje lepszy komfort jazdy dla pasażerów. Jakie skały używane są do podsypki? Są to skały granitowe, porfiru, bazaltu, gnejsu, jak również marmuru. Na liniach przystosowanych do dużych prędkości stosuje się najlepszy gatunek tłucznia. Ba, nawet wzmacnia się specjalnymi żywicami, aby po prostu była lepsza stabilizacja. Taki tłuczeń zużyty poddawany jest recyklingowi i zostaje skierowany na linię, gdzie prędkość nie przekracza czterdziestu kilometrów na godzinę i tam jest ponownie wykorzystany. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj, Poznań, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Koniec.